Nie uczę matematyki, pajacu, ja nie jestem tu od dawania przykładów. Zła suka coś zapomniała, bo ledwo co weszła na górę, a już schodzi na dół.
W tym zadaniu mamy do policzenia stopień dysocjacji, czyli zwyczajnie wydajność reakcji dysocjacji. Zapiszemy równanie reakcji i zrobimy tabelkę. Na początku, przed zajściem reakcji nie było produktów, ale za to było tyle naszego kwasu. Zgodnie ze współczynnikami tego ubywa nam nieznana ilość x, tego powstaje x i tego również x. Po reakcji mamy rzecz jasna sumy P plus delta równa się R. Podstawimy podaną stałą dysocjacji do wyrażenia równowagowego oraz wszystko to, co mamy na niebiesko w tabelce. Następnie pomnożę obie strony przez mianownik. Wymnożymy sobie nasz nawias przez tą liczbę przed nim oraz przeniosę nasz x do kwadratu na drugą stronę równania, zmieniając znak. Następnie rozwiążemy równanie kwadratowe, więc policzmy deltę. Teraz wyciągnijmy z niej pierwiastek. Liczymy x1 oraz x2.
Teraz tą wydajność. Jeśli przereagowałoby wszystko, co mieliśmy, czyli 100%, to przereagowałoby 0,003 mola na decymetr sześcienny naszego kwasu. Ale skoro przereagowało tyle co x1, to jaka jest wydajność tej reakcji? Czy tam zwał jak zwał, stopień dysocjacji. To tyle w tym zadaniu, do następnego filmu. Cześć!
Nie uczę matematyki, pajacu, ja nie jestem tu od dawania przykładów. Zła suka coś zapomniała, bo ledwo co weszła na górę, a już schodzi na dół.